Kolejny dzień na Wielkim Expo, czyli tak zwane duże miasteczko. Dla dużych i małych. Idziemy.
Maseczka.
Bezpieczeństwo to podstawa.
Oh, that's amazing. For me, I first came to Thailand to eat and to travel.
Niam, niam.
Będzie zaraz jedzone. Jezu, sam zapach już mnie ekscytuje.
Tam można chyba pójść się.
I karmi. Pan wyznacza stolik.
Tak.
Bardzo mi się podobało. Najfajniejsze było to, że połączyli za pomocą technologii, tej cyfryzacji, historię, pokazali kulturę, to co jest najpiękniejsze.
Najpiękniejsze w Tajlandii jest jedzenie. I zaraz się dowiemy, jak smakuje Tajlandia.
Ceny nie są jak w Tajlandii, bo są bardzo wysokie. Mam nadzieję, że chociaż porcje będą pokaźne.
Tak.
Wydamy jakieś 130-140 zł. A wydaje mi się, że w Tajlandii, w Bangkoku gdzieś na ulicy byśmy przez 3 dni za to jedli. Ale nie szkodzi, jesteśmy tu i teraz i zjemy. Wydamy. Zamówiliśmy pad kaprą, nie wiem, czy dobrze to wymawiam, i ryż jaśminowy.
Bardzo dobre. Wyśmienite. Nie mogę mówić bardzo dobre, bo za często powtarzamy.
Kozak. Sos jest przepyszny.
Maja chce skorzystać z okazji, że jest to jedyne miejsce, gdzie można zjeść pad thaia z Tajlandii, a po chwili pójść na gofra z Belgii.
Dokładnie.
I chce zadbać o swoją cukrzycę.
Połowę tobie oddam, przynajmniej połowę.
Nie szkodzi, jesteśmy w podróży. Trzeba korzystać. Kiedy jak nie teraz? Jak będziesz miał 40 lat,
No to będę jadł gofry.
to właśnie wtedy będziesz musiał dbać o swój cholesterol, swój cukier.
O co?
A my na co dzień się tak zdrowo odżywiamy, że to nie szkodzi. Super. Bierz, będzie pan zadowolony.
Bardzo delikatne. Maja. Spójrz na swoją prawą, co za mgłą widać. To my tak dymimy tutaj. Polska pokazuje, że ma smog.
Sprawdźmy, co nasza polska kuchnia oferuje. Dzień dobry! Bardzo fajny mamy klimacik naszego pawilonu, mianowicie tu wszystko jest drewniane, origami. No i dla dzieci. Polski słyszę.
Przekład z Kazysa Boruty. Słońce po wietrznym wieczorze.
Jejku, zapach drewna. To jest to, czego mi brakuje.
Siema dziewczyno i siema chłopaku. To jest mikrofon, do którego jak coś palniesz, to leci światełko tam i się świeci. I to jest... Nie no, nie wiem, o co chodzi, po prostu gadasz i się świeci. I zbagowanym cyberpunkiem. To jest nasza duma narodowa. Mamy też manufakturę w Bolesławcu.
Właśnie widzimy, jak polski pawilon prezentuje naszą innowacyjną technologię. No, mianowicie w inżynierii, jak dobrze każdy patriota wie, nie jesteśmy wcale najgorsi. Także no, fajne ciekawostki. A ja praktycznie
Co, ty dobrze pamiętasz? Sama mówiłaś.
osłabiasz mnie, widzisz?
Mówię, że Kanada nie ma wiele jakby jakichś, nie wiem, technologii czy rzeczy, które tam do zaoferowania. Po prostu wchodzisz na krótki seans, gdzie przekaz jest, że jak nie zaczniemy tak dbać o planetę, to nieważne jaką technologię pokażesz na pawilonach, bo finalnie słabo się to może skończyć.
Konkretniej na temat.
Fajny bardzo obraz połączony z dźwiękiem. Chcesz coś dodać jeszcze?
Jestem tego samego zdania. <laughs> No i mamy giganta. Oczywiście na GoPro tego nie sposób pokazać, ale i zobaczyć. Ale naprawdę jest to kolosalny pawilon. Bardzo ciekawie wygląda. Może jaka jest zapowiedź po włosku?
Sarebbe bello avere molti soldi. Czyli byłoby super mieć dużo pieniędzy.
Boże.
Dobra, znam jeszcze Dove vai vacanza? Czyli gdzie idziesz na wakacje?
Elokwentny poliglotą.
A jakże, kochanie. Spędziłem całe 2 wieczory na nauce włoskiego. I jedno śniadanie z Kasią. Pozdrawiam. Pozdrawiam, Kasia.
Buongiorno. Właśnie znajdujemy się w Pompei, Italia. Hej, więc dzisiejszy dzień był znowu bardzo emocjonujący. Jest to niesamowite, jak Expo potrafi wnieść dużo wrażeń, dużo nauki. Po prostu można tu siedzieć całe dni i to się po prostu nie będzie nudziło, bo wszędzie znajdziesz coś dla siebie, coś interesującego, coś nowego, coś uczącego, kolorowo, ekscytująco. Myślę, że jest miliard jeszcze lepszych przewodników, których nie znam albo nie przychodzą mi w tej chwili do głowy, ale generalnie jest super.
Naciskaj coś. To widać, że jest przeźroczyste.
Hybryda, ma jakieś tam zużycie dwutlenku węgla, 100 pasażerów i czas lotu. Elektryczny, dłuższy czas lotu, mało pasażerów, wielki koszt i wodorowe rozwiązanie, najkrótszy czas, najwięcej pasażerów, średni koszt i zeroemisyjność.
Super było doświadczenie. Ogólnie chodzi o to, że tutaj się siada i zakłada się sobie te gogle. Widzicie wszystko w 3D, jakby przyszłościowe loty i jak to będzie wyglądało. Tutaj można na monitorze zobaczyć, kto co widzi, kto co wybiera. Różnymi aktywnościami w samolocie, widokami. Bardzo fajne doświadczenie. I jesteśmy pod statkiem kosmicznym, czyli UI. Bardzo ładnie urządzony pawilon. Ściągając aplikację Expo, mamy możliwość skorzystania z opcji wejścia bez kolejek i po prostu rezerwujemy sobie na daną godzinę wejście bez kolejki na dany pawilon i można dostać taki kod QR, aby wejść, nie czekając czasem bardzo długich kolejek. Architektura, wow. Ślicznie, minimalistycznie, trochę taki boho styl. Bardzo, bardzo fajnie, wszędzie monitoring. To, co mnie przeraża, jak byliśmy na górze i czekaliśmy na swoją kolej wejścia, niestety w głośnikach leciały ptaszki, więc trochę przeraża mnie, że może być tak jak w przyszłości koncepcja, że zamiast naturalnych dźwięków natury mogą być sztucznie puszczane z głośników.
Stamtąd wchodziliśmy, ale wszystko podjechało do góry i teraz mamy wyjścia tutaj po tą stronę. Grubo.
To chyba jest takie troszeczkę architektonicznie nawiązanie do meczetu. Mianowicie większość meczetów na górze właśnie tak wygląda. No robi wrażenie. Co jest?
Drukowanie też.
A!
Singapur.
Wow. Czemu ty się tak gibiesz zawsze? O co chodzi?
No bo czuję się jak w dżungli, małpa.
Ale ty zawsze się czujesz jak w dżungli.
Ostatni dzień Expo.
Tak. Miejsce inspirujące, ciekawe, pouczające, pokazujące, jak ma wyglądać przyszłość.
Jak wygląda teraźniejszość? Według mnie mieliśmy zwiedzić cały świat i można powiedzieć, że zwiedziliśmy. Zupełnie nie, nawet nie wiedzieliśmy, że kiedy lecieliśmy do Dubaju, to nie wiedzieliśmy, że to jest Expo i że będziemy mieć tę możliwość dostrzeżenia w ogóle, co to jest za wydarzenie. Polecamy każdemu, po prostu.
I jak ktoś wchodzi w wiek, gdzie zaczyna posiadać dzieci, one już zaczynają kumać, to naprawdę warto.
To jak ktoś by się zastanawiał, czy w ogóle pojechać na takie wydarzenie. Tak, tak, jeszcze raz tak. Dzieciom nawet można zrobić tydzień w szkole wolnego, bo więcej nauczą się tutaj przez tydzień niż w szkole, myślę. Niesamowita wiedza, niesamowita technologia, cyfryzacja, efekty specjalne. Zresztą sami widzieliście. Ale uzależniające jest to miejsce i bardzo fajnie po prostu można tu spędzać czas na różne sposoby.
Tak jest. Pozdrawiamy.